Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Warcraft w misji jedenastej, jeżeli się nie już się nie mylę, ale mogę się mylić.
Hear the victory! Here beats the diseased and malevolent heart of Black Hand's plagued lands. The sister towns of Rockard and Stonard are all that stand between the forces of the kingdom and Black Hand's stronghold, Black Rock Spire. After conferring with your war chiefs, the path to victory lays clear. You must destroy Rockard and Stonard, thereby cutting off all lines of support and supplies, so that the final offensive can be made upon Black Rock Spire.
Tak jest, to jest misja jedenasta, musimy zniszczyć dwa miasta i po zniszczeniu dwóch miast będziemy mogli zaatakować orków i się niczym nie przejmować. Bardzo dobrze. Ta mapa jest chyba w ogóle taka sama, tak mi się wydaje, chociaż mogę się mylić. Ale z drugiej strony czemu mieliby robić różne mapy do tych, do tego?
Your bidding? Yes, my lord.
Hmm. Widzę już kopalnię, ale musimy sobie to zwolnić.
My liege?
Mamy trzech ludzi i chyba to jest wszystko, co mamy.
Yes, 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 my lord.
E, dobra, podejdź mi tu kawałeczek, ty podejdź tutaj, ty podejdź tutaj, żebym miał to wszystko przy bazie zwiedzone.
Your will, yes, my lord. My lord. Yes, my lord. Your yes, my lord. Your will, sire. Yes.
Mhm.
Yes. Yes.
Zobacz, tu jest jakieś przejście.
My liege? Yes.
Dalej nie możemy wzywać yy,
Your will, yes, my lord. My lord.
tych żywiołaków.
Yes.
Pytanie, czy to jest kwestia tego, że nie mamy jakiegoś badania, a musimy je mieć, czy to jest kwestia tego, że po prostu jeszcze nie możemy i tyle.
Your bidding? Yes. Your bidding? Yes. Yes. Yes.
No i gdzie będą te dwa miasta? To jest też pytanie. Dawaj kolejnych pezantów. Jeszcze czterech mogę postawić, zanim będę musiał zrobić budynek.
Your will, yes, my lord.
Kurde, bardziej mi się chyba podobały jednak te mapy, gdzie były lasy, wiecie? Jakoś tak przyjemniej mi się je grało.
Your will, sire? Yes.
A takie zniszczone te tereny, no nie wiem.
Yes. Yes.
Nie wyglądają ładnie. Znaczy wyglądają klimatycznie na pewno, no tak jakby orkowie tędy przeszli, a chyba o to chodziło, żeby tak wyglądały.
Yes. My liege? Yes.
Yy, ale jakoś tak nie wiem.
Your will, yes, my lord.
Zapiszmy sobie, bo troszkę już pozwiedzaliśmy. Oczywiście nic do góry, no ale...
Your bidding? Yes, my lord. My liege? Yes.
A podejdź tutaj. Chociaż ty może akurat nie jesteś najlepszym wyborem do takiego skautowania, ale...
Yes. Yes. Yes, my lord. Your command?
No zwiedź tę kratkę.
Yes, my lord. My liege? Yes.
Zapraszam cię tu. Tu kopalnia jest za drzewami.
Yes.
Dobra, podejdź tutaj.
Yes, my lord.
Tutaj widzę, że na pewno nic nie ma, ale pytanie, co tu jest wyżej.
Your yes.
Jeszcze kratkę.
Yes, my lord.
No, halo.
Yes.
Miałeś tu stanąć. Dziękuję.
Yes, my lord.
Your bidding? Yes, my lord.
Tu jak staniesz, to zwiedzisz tę kratkę? O nie! Dobra, nieważne.
Yes.
<laughs> Eee, trochę mnie niepokoi to, że nic jeszcze nie znalazłem i żaden przeciwnik jeszcze nie przyszedł.
Your will, yes.
To mnie bardziej niepokoi, że żaden przeciwnik nie przyszedł, bo nawet nie wiem, z której strony mam się go spodziewać.
Your bidding? Yes.
No wiem, że z północy, tak? Ale dokładnie, gdzie on by tu był?
Yes. Yes.
Ma dwa miasta, więc teoretycznie może być i na zachodzie, i na, na wschodzie.
Yes. Yes, my lord.
Okej.
Yes. Yes. Your bidding? Yes, my lord.
Czyli przychodzi stamtąd. Z północy, kto by się spodziewał?
My liege? Yes. Your will, sire?
Yes.
My lord? Yes, my lord.
Dawaj, dawaj. Gdzie ja cię kliknąłem? Czy tu? Dobra, do przodu.
Your bidding?
Yes.
Aj, to będzie jakieś jeziorko, tylko coś tak czuję. Nie, dobrze.
My lord? Yes. Your will, sire?
Yes.
My lord.
Strasznie wolno się porusza ta katapulta. No ale ma to sens generalnie, ma to sens.
Your bidding? Yes. My lord?
Yes.
My liege? Yes. Your bidding?
Ma to sens, że katapulta porusza się wolno.
Yes. My lord? My liege?
To uciekaj, uciekaj.
Yes. Your bidding? Yes, my lord.
Tam też coś do mnie strzelali.
Your will, sire?
Mamy jakiegoś kleryka, prawda? Mamy.
Yes. Your will, sire?
Yy, zbieraj. Kurde, w ogóle zaniedbałem robienie miasta, no.
Yes.
Niedobrze.
Your will, sire? Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Yes, my lord.
Dawaj tu.
My lord. Your bidding? Your bidding? Yes. Yes.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Dawaj tego kleryka tu bliżej.
Your bidding? Yes, my lord. Bidding? Yes.
Aj, niedobrze.
My lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. My lord. Yes.
Mm, nie zdążyliśmy.
Your bidding?
Fatalnie.
Your bidding?
Nie, nie, nie.
Command.
Czytaj. Nie może tak być. Nie możemy tracić wojska, jak mamy kleryka gdzieś tam z tyłu. O Jezu, to dopiero tu jesteśmy.
My lord. Yes.
Dobra, to możemy trochę szybciej się obudzić z, z ogarnianiem tego.
My liege. Your will, sire? Yes, my lord.
Możemy robić tych. To, że ich nie robiliśmy, też jest w ogóle błąd.
My lord. Your will, sire?
Yes.
Yes. Yes, my lord.
Zapraszam bliżej.
My liege? Yes.
Troszkę sobie zwiedzimy, no i tyle.
My lord. Yes, my lord.
Tutaj ustawimy wszystkie wojska, skoro już wiemy, skąd oni przychodzą.
Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding? Yes, my lord. Your will, sire? My liege?
Teoretycznie moglibyśmy zrobić skorpiony i nimi zeskautować.
Yes, my lord.
Może jest to jakiś pomysł.
My lord. Yes.
Jest to jakiś pomysł? No jest to jakiś pomysł, to prawda. Ale mają blisko w ogóle do tej kopalni, cudowne to jest. I nawet jakoś bardzo się tu nie bagują o siebie.
Your command. My lord. Yes, my lord. Your command. Your will, sire. Yes, my lord. Your will, sire.
Yes.
Podejdź troszeczkę.
Your bidding.
Yes.
Mamy dwa miasta do zniszczenia, no dobrze. Znaczy oznacza to mniej więcej tyle, że
Your bidding.
Yes.
będą dwa miasta, do których będziemy musieli się dosyć mocno skradać przez, yy, chociaż na początku.
My liege.
Yes.
Your will, sire.
Yes.
Ale jak już.
Your bidding. Yes, my lord.
No najważniejsze jest to, żeby tak bardzo powoli podchodzić, wyciągnąć ile wojska się da i dopiero jak już później się na nas rzuci wszystko, no to wtedy już będzie koniec tak naprawdę walki.
Yes, my lord. Yes, yes, my lord.
We are under attack.
Nie, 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 wycofuj się, wycofuj się.
My lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your command.
Ty tam sam nie walczysz.
Your bidding.
Your command.
Yes, my lord.
Jak to no, na food? Halo.
Your will, sire.
Yy, dawaj, buduj.
Yes, my lord.
A ja tu jeszcze mam dwóch ludzi.
Your bidding.
Halo, zapraszam.
Yes, my liege.
My lord.
Yes, my lord. My liege. My lord.
Yes.
Healuj mi go.
Yes, my lord. Your will, sire.
We are under attack.
Your bidding.
Na górę od razu.
Yes. Your bidding. Your will, sire.
Na górę.
Yes.
Jeszcze nie zbudował.
My liege. Yes, my lord.
Dobra. Kurde, wypadałoby to jeszcze trochę zwiedzić.
My lord.
Yes.
Nie podoba mi się, jak mało tu widzę.
Your will, sire. Yes, my lord. My my lord.
Liege.
Hmm. Zapiszmy. Dawaj te skorpiony.
Yes, my lord.
O, całe cztery? No dobra.
Work completed.
Work completed.
Your bidding? Yes, my lord.
Fajne, one są, szybko się poruszają, tylko no, chciałem powiedzieć, że mało widzą, ale w sumie tak całkiem sensownie. Ale są słabe, to jest ich naprawdę duży minus.
My liege.
No ale jakby były przywołane i dobre, to już byłaby przesada. Plus jest taki, że chyba nie da się z nich wyciągać przywołańców.
Your bidding?
Chyba.
Yes. Yes, my lord. Your bidding?
Okej. Gdzie oni tam idą?
Work completed.
Yes.
Zapraszam was tutaj, będziecie bronić.
Yes, my lord.
Katapulta no gdzieś tutaj, żeby mi tam nie,
Yes. Your
My
nie kombinowała zbytnio.
will, sire. My lord. My my liege. Your will, sire.
your bidding.
Okej, ty jesteś do wyleczenia.
Yes. Yes. My your will, sire.
Z was nikt. Tu zaraz jeszcze jednego będziemy mieli.
My lord. Your command?
Nie, nie blokujcie się o siebie, nie.
Yes. Yes. Yes.
The orcs are approaching.
My liege.
Hmm.
We are under attack.
My liege. Yes, my lord.
Okej, on... Aha, myślałem, że się sfokusował na katapultę. Niestety nie.
Your will, sire.
Zabijcie go!
My liege.
Dobrze. Okej, czyli oni mają miasta gdzieś tu i gdzieś tu.
Yes. My lord. Yes, my lord.
I przez to tędy przyszedł i tędy przyszedł. No niedobrze.
Hmm.
My lord. Yes, my lord. Yes.
Idźcie harwestować to, halo.
My lord. Yes, my lord. Your will, sire.
Ty odnosisz.
Yes, my lord. Your will, sire.
Ty już zbudowałeś. Pozbieraj mi w takim razie drewno.
Yes.
Dawaj tu kolejny. Na to mnie stać, więc robimy.
My liege. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes.
Dobra. No i zaraz robimy armię, no i lecimy na niego, jakby nie ma co.
My lord. Your will, sire. My lord. Your will, sire.
Ty jesteś lekko zraniony, wylecz go.
Yes. Yes, my lord. My lord. Your will, yes. Sire. My liege.
Wy jesteście w całości, dobrze. No ta katapulta, ona byłaby fajna, ale kurde, ona jest tak wolna i bije tak obszarowo na wszystkich. Znaczy no ma to sens, że bije obszarowo na wszystkich, ale z drugiej strony, kurde, no nie jest to za dobre. Jak ja wysyłam swoje jednostki do walki, to nie chcę, żeby moja katapulta je zabijała.
Your command. Your will, sire. Yes, my lord.
Mhm. Myślę, że jak będziemy mieli ośmiu, to możemy już spróbować coś tam puszować tego przeciwnika naszego.
Your bidding?
Może nawet już teraz wystawmy ich troszkę dalej.
Yes. Your will, sire. Yes, my lord.
Hmm. Zapiszmy. Wyślijmy jednego.
My liege. Yes, my lord. Yes, my lord. Your bidding?
Niech mi tu troszkę pozwiedza. Okej, no tu są drzewa.
Yes, my lord. Your command? Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes.
Dalej nic nie widać.
Yes.
Katapultę widać, okej. To źle.
Yes. Yes. My lord. Yes, my lord.
Na nią lecisz.
Yes. Yes, my lord. My liege. Your will, sire. My liege. Yes.
Oj, niedobrze. Mm. Kurde, dwie katapulty, nie spodziewałem się tego. Hmm.
Your bidding? Yes. My liege. My liege. Your bidding? Yes. Yes, my lord. Command.
Dawaj.
My liege. Yes, my lord. Your will, yes, sire. My lord.
Hmm.
Yes, my lord. Yes.
No im wcześniej ją wykryjemy, tym lepiej, ale trochę się obawiam o tego mojego łucznika.
Yes. Yes, my lord.
No właśnie, uciekaj, uciekaj.
Yes, my lord. Yes. Your will, sire.
Na nią.
Yes. Your will, sire. Yes, my lord.
Ładnie padł.
Yes. Your command. Yes, my lord. My liege.
Wy się musicie wycofać.
Yes. Your will, yes, my lord. Yes, my lord. Your will, sire. My liege. Yes, my lord. We are under attack. Yes. My liege. Yes, my lord.
Dobra, i na nią. Tylko żeby nikogo innego tu nie było i będzie dobrze. Rozwalimy ją.
Your bidding?
O nie, jest tu ktoś jeszcze, kurde.
Your bidding? Yes.
Co tu idzie? Jakiś tam zwykły frajer.
Your will, sire?
Przepraszam was.
Yes.
To był ten drugi koń?
My lord.
Nie, tamten pierwszy zdążył katapultę rozwalić.
Yes, my lord. Yes, yes, my lord.
Pięknie. Dlatego ten drugi nawet nie poszedł tam.
Your will, sire? Yes. My liege?
Halo, halo, dawać.
Yes, my lord.
Hmm.
The orcs are approaching.
No widzę, widzę. Ale dzięki za info.
Your will, sire? Yes. Yes.
Gdzie wy idziecie, durnie?
My liege? Yes, my lord.
Tam macie bazę.
My liege? Yes.
Dobra.
Your command?
Hmm, zapiszmy i spróbujemy już pójść na przeciwnika. Chociaż wydaje mi się, że ośmiu to troszkę za mało, ale no co.
My liege? Yes. Your will, sire? Yes.
Trzeba go powoli spuszować, bo zaraz może być problem.
Yes. Yes, my lord.
Okej, masz tu jakiegoś warlocka.
Yes. Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord. Your will, sire? Yes.
Mhm. Dobra, ja bym to zapisał. I może zostawmy na fast.
My liege? Your yes.
Jakby nic to nie zmienia, poza tym, że będę troszeczkę wolniej tymi jednostkami manewrował.
Yes. Yes.
I może jest to wystarczająco dużo, żeby właśnie zwolnić i sobie na spokojnie nimi manewrować.
Yes. Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord. Your will, sire?
Ale wydaje mi się, że dwoma oddziałami jestem w stanie nadążyć za sobą.
Yes. Your will, sire? Yes. My liege? Yes, my lord.
Dobra, ty leżysz. Tu teraz będziemy mieli trzeci oddział.
Your bidding? Yes, my lord.
Dawaj do przodu, pięknie. Grunta na raz.
My liege?
Uff, mam wrażenie, że się zbliżamy, zapiszmy.
Yes. Your bidding? Yes.
Oj, fatalnie. Tego się nie spodziewałem. Mm, nie, nie zapisuj. Nie, absolutnie. Czytaj. Niedobrze, niedobrze. Ta katapulta psuje mi wszystkie plany. Dobra, musimy teraz w takim razie zwolnić.
Your bidding?
I wycofać ich.
Yes, my lord. My lord. Yes.
Nie! Ona jest za szybko tutaj. F jedenaście chyba jest... No właśnie. Nie, F dziesięć, F dziesięć. Dawaj najwolniejsze.
Your bidding? Yes. Your bidding?
Wycofujcie się, wy tak samo.
Yes. My liege?
Dawaj tego konia tu.
Yes, my lord.
Jest i katapulta.
My lord. Yes, my lord. My liege?
Dawaj, dawaj, do samego końca.
Yes. My liege?
Wy tak samo.
Yes. Yes. Yes.
Troszkę musimy tu więcej rzeczy ogarnąć, więc zróbmy sobie to na spokojnie. Ile golda w ogóle mamy? Pięknie.
Your bidding?
Czy ja chcę coś zbudować?
My lord.
Chyba nie. Chyba nie.
Your will, sire.
Mhm. Dobra, zapiszmy. Wydaje mi się, że teraz już możemy przyspieszyć. No, tak do slow na przykład. I do przodu.
Yes, my lord. Yes, my lord.
Powinieneś go zdjąć i nie zebrać sobie na łeb nikogo innego. Mamy już prawie trzy oddziały łuczników. No te katapulty to jest w sumie największy problem. Dobrze, że P C ich nie robi jakoś bardzo dużo.
My liege, my liege.
Bo no trzeba je zabijać jedną jednostką. One mają bardzo duży zasięg, więc... Więc jak się okazuje, że są za blisko przeciwnika, no to jest problem. Dawaj fast z powrotem, tak myślę.
Your bidding?
Zaraz przyjemniaczka będziemy mieli, co oznacza, że trzeci oddział będzie w pełni.
Your will, sire? Yes. Yes. Yes.
Uuu, więcej farm.
Your will, sire? Yes, my lord.
To buduj więcej farm.
Your bidding? Yes. Your will, sire?
Dobra, tu na drogę sobie stańcie.
Yes, my lord. My lord.
Yy, tutaj jakoś.
Yes, my lord.
Dobrze, mamy trzy oddziały łuczników. Niech się robi... A, nie robi się kolejny, bo to nie jest zrobione. Czemu ty tam nie podszedłeś, kumplu?
Your bidding? Yes, my lord. Completed.
Work completed.
Your will, sire?
Myślę, że możesz jeszcze tutaj na spokojnie sobie jedną postawić.
Yes.
Dobra, zapisujemy i liczymy na to, że nie będzie miał katapult. Jeżeli nie będzie miał katapult, no to bez problemu sobie tam poradzimy.
Your bidding? Yes. Yes. Yes, my lord. Your will, sire? Yes.
Tylko nie wiem, co tu jest w ogóle. No ale wydaje mi się, że stąd idzie.
Yes.
Prawie pewny, że on idzie gdzieś stąd.
Yes. Your will, sire? Yes, my lord. Will, sire? Work complete. Yes, my lord. My liege?
Dobra, jak work completed, to idź sobie harvestuj kopalnię, a my robimy kolejne dwa oddziały łuczników.
Yes.
Not enough lumber! O nie, jak to? O, już mamy, pięknie. Demon? Jak to tak? A, nie, gdzie po stole, gnoju? Nie zdążył nas zaatakować. O. Pięknie. Coś im tu wyeliminowaliśmy i w sumie niewielkim kosztem.
Your will, sire? My your will, my sire?
Zapiszmy. Bo tylko tak naprawdę małą ilością życia.
Your bidding? Yes, my lord. Bidding?
Dawaj.
Yes, my lord.
Dobra.
Yes. Your will, my sire?
Znowu małą ilością życia.
My liege?
Dobrze. Dwa kroczki.
Yes, my liege. Yes, my lord.
Dobrze.
Yes.
Bardzo dobrze. Kurde, eliminujemy mu te wojsko po prostu jeden za drugim. Jeden za drugim.
Your bidding?
To teraz po kroczku, bo widzę, że oni tutaj już gdzieś są chyba.
Yes, my lord. Yes, my lord. Will, sire? Yes, my lord.
No właśnie, kolejny. Chyba że to kwestia tego, że oni są tutaj rozstawieni i przygotowują się do ataku, a my po prostu podchodzimy w tej chwili.
Yes. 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 My lord.
Okej. To jest ich coraz więcej z każdym krokiem.
Yes. Your will, sire? Yes. Your bidding? Yes, my lord. Your will, Sire? Yes, my lord. Yes, my liege.
Ale nie widzę żadnych murów. Hmm.
Your will, sire? Yes, my lord. Yes.
No dawaj.
Yes, my will, sire? Yes, my lord.
Kroczek po kroczku.
Yes.
Zaraz się okaże, że dojdę do tego miasta, a nie do tego, do którego chciałem dojść. W sumie może nie jest to takie głupie nawet.
Your bidding? Yes. My liege? Yes. Your will, sire? Yes.
Ile ci to jeszcze zajmie? Jeszcze chwilkę.
Your bidding? Yes. Your will, sire? Yes, my liege.
Do przodu, do przodu.
Yes, my lord. Your command, my liege? Yes, my lord.
Jeszcze.
Bidding? Yes, my lord.
Jest kolejny koń. Dobra, widać już mury.
My liege? Yes. Your will, sire? Yes, my lord. Yes, my lord.
Podejdziecie do mnie, czy jeszcze nie?
My lord.
Jeszcze nie, okej. To teraz do przodu.
Yes. Your bidding? My lord. Yes.
No i drugie mają gdzieś tutaj, tak myślę.
Your will, sire?
Najważniejsze to nie zebrać se katapulty na łeb. Bo katapulta rozwali nam całą armię.
Yes. Yes.
Dobra. Tu ktoś idzie.
My liege? Yes, my lord.
Zbieramy kolejny oddział, więc zaraz sobie z nimi poradzimy na pewno. O nie! Padł mi jeden. No można było się tego spodziewać w końcu.
My lord, your will, sire?
Zapraszam was tutaj, ciebie tak samo.
Yes. My lord. Yes, my lord. Your Yes.
I wy też już na niego. No zabije mi kogoś, zabije. Nie uratujemy wszystkich.
We are under attack. Your command.
Chociaż... Co za chłop, nawet nie udało mu się nikogo zabić.
Your bidding? Yes. Your bidding? Yes, my lord.
Pewnie.
My liege?
Ale ty wracaj do swojej poprzedniej roboty.
Yes, my lord.
Znaczy no jak nie będę ich leczył, to w końcu kogoś im się uda zabić, ale to inna sprawa.
Your will, sire? Yes, my lord. Yes. Yes, my liege.
Podejdźcie.
Yes, my lord. Yes.
Tu się przygotowuję.
Your yes. Your will, sire?
Okej. No gdzieś tu musicie stanąć, tak myślę.
Yes, my lord. Yes, yes. Your will, sire? Command. Yes.
Zapraszam.
Your will, sire? Yes.
Tutaj.
Yes. Yes, my lord. Bidding? Yes. My liege?
Jeszcze do przodu.
Yes, my lord.
Proszę bardzo.
Yes. Yes. Yes, my lord.
No i elegancko.
Yes.
Mamy kolejny oddział, który możemy sobie zaraz podesłać, ale to już myślę...
Yes, my lord.
To już myślę zrobimy zaraz.
My lord. Yes, my lord. Bidding?
Tutaj trójeczkami się ustawiamy.
Yes, my, my lord. Yes. Your will, yes, sire, my liege. Yes, my lord. My liege.
I do środka. Jak nie widzimy przeciwników, to wchodzimy do środka.
Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, yes, my lord.
Yes. Your bidding? Yes, my lord.
Dobra.
Yes.
Bardzo dobrze.
Your bidding?
Yy, zapiszmy sobie i ja nawet tak się tutaj wbił mocniej trochę.
Command.
Okej, to był zły, zły moment na to, ale dobra, udało się.
We are under attack, my lord. Yes. Your will, sire.
Zapraszam. Mamy kolejnego.
Your bidding? Yes.
Mamy ten oddział, spoko. Zaraz będziemy mogli sobie tutaj wybronić się przed nimi na spokojnie. Zostawia ten, ten, te miasto w ogóle na pastwę naszą.
Your bidding? My lord, my lord.
Ach, niech tak będzie, pewnie. Ja nie narzekam.
Yes, my lord. Yes. Your bidding? Yes, my lord. Yes.
Pięknie. Już po peonach masz.
Your command? My liege?
Pięknie akurat się skończył robić.
Yes.
Baraki zaraz leżą. I idziemy na drugą stronę. Też najpierw trzeba będzie na spokojnie, ale później to już pójdzie.
Yes. Yes, my lord.
Podejdźcie gdzieś tutaj.
Yes. Yes, my lord. Your will, sire.
Dobra. Trochę bardziej do środka. Wy tak samo.
My lord.
Wy tak samo.
Yes, my lord.
I wy tak samo.
Yes, my lord.
Wygląda na to, że to już jest całe ich miasto.
Yes. Yes, my my lord.
Ile możecie do przodu?
Yes, my lord.
Żebyście widzieli wszystko. Wszyscy.
My lord. Yes, my lord.
Tutaj. I jeszcze jeden.
My lord.
Do przodu.
Yes. Your bidding? Yes. Your bidding? Yes, my lord.
O, demon! To, to niedobrze, to bardzo źle. To bardzo źle. Nie zabiję go siedmioma. Ktoś mi umrze. Może nawet dwa ktoś. No właśnie. Nawet trzy.
Your bidding? Yes.
Niedobrze, no ale nic nie poradzę na to.
Command?
Miałem za mały oddział, żeby go pokonać, a i tak nie dostarczyłbym nikogo w tym czasie.
My lord. Yes, my lord.
Dobra, wszyscy strzelają, to najważniejsze.
My lord. Yes, my lord. Yes.
Ja bym tutaj trochę zwiedził w sumie.
My liege. Yes.
Żebym wiedział, co tu się dzieje, że tu nie ma już przede wszystkim żadnych jego ludzi.
Yes. Your bidding? Yes, my lord. Your bidding? Yes. Your command? My lord.
trzynaście tysięcy golda w ogóle mamy.
Yes.
I moglibyśmy tak drukować wojsko w tym momencie.
My liege. Yes. Yes, my lord. Yes. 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 Your will, sire.
Yes.
Your will, sire.
Yes.
Yes, my lord.
Dobra.
My lord.
Skoro to mamy z głowy.
My lord.
Yes, my lord.
Zapraszam was tutaj.
Yes, my lord.
Nie wiem, czy ustawię ich prosto, no ale
My command. Yes, my lord.
jakoś ich ustawię.
Your will, sire?
Yes.
My lord. Yes, my lord.
Naprawdę?
Your bidding?
Zablokowałeś się tu?
Yes, my lord. Your bidding?
Yes.
My liege. Yes, my lord.
Your yes.
Bidding? Yes.
O, idą na mnie, idą! <laughs>
Yes, my lord.
O, te wojsko to mi akurat na nim nie zależy, więc możesz sobie je atakować.
Your bidding? Yes, my lord.
My liege.
Na tym wojsku mi zależy.
Yes, my lord. My lord. Your bidding?
Yes.
My lord. Your will, sire? Yes. Yes. Yes, my lord.
Dobra.
Your bidding?
Tu mamy jeszcze jednego.
Yes, my lord.
Mhm.
Your bidding?
I teraz tak, tutaj. Zaraz nad tą drogą.
Yes, my liege.
Teraz trochę wyżej.
Yes, my lord. Your will, sire?
I gdzieś w tym miejscu.
Yes, my lord. Your bidding?
Mhm. Tu pod drogą.
Yes, my lord. Your bidding? We are under attack.
I pod nimi.
Yes. My liege.
Teraz wy. No gdzieś tak dotąd.
Your command. Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my, my lord.
Bardzo dobrze. No, dawaj, atakuj go.
My liege. Yes, my lord. Yes.
Tam jest jakiś nekromancer, to sobie go zaraz też zdejmiemy.
Yes. Your bidding? Yes, my lord.
Tu jest pyromaniak.
My lord.
To jak on się tam nazywał?
Yes, my lord. My liege.
Warlock.
Yes, my liege. Yes, my lord.
Pięknie. Ten też został zdjęty.
Your will, sire?
Dobra, dołączcie do oddziału.
Yes, my liege. Yes.
I zaraz lecimy na przeciwnika. Znaczy zaraz, no już tak naprawdę.
My liege. Yes, my lord.
O, znowu prawie dwudziestu chłopa, co? Pięknie, pięknie.
Yes. Yes.
Zastanawiam się, czy gdzieś tutaj nie ma tego przeciwnika jeszcze.
Your bidding?
Coś tam się ruszało, ale co to było, nie mam pojęcia.
Yes.
Hmm. Tu już ma kopalnię. Dobra, zapraszamy jeszcze tego jednego i wlatujemy tam.
Yes, my lord.
Myślę, że mogę na spokojnie też zapisać i po prostu już to przyspieszyć, no bo co?
Yes. Yes, my lord. Yes. Yes. Yes, my lord. Yes. Your will, sire?
Powolutku, po kroczku, po dwa do przodu.
Yes, my will, sire. Yes, my lord. Will, sire. Yes, my lord.
Z taką armią, nawet jak coś zgałganie, to już nic mi nie zrobią.
Bidding? Yes, my lord. Yes, my lord. Yes, my lord.
No właśnie.
Yes, my lord. Your will, sire? Yes. Your bidding? Yes.
Katapulta by go tylko uratowała w tej sytuacji.
Your bidding? Yes. Your bidding? Yes.
Bo ja idę na, na ilość, a nie na jakość, powiedzmy.
My liege? Yes. Yes. Your will, sire?
Chociaż oni są masakrycznie dobrzy.
Yes. My liege? Yes, my your lord. Will, sire? My liege? Yes, my lord.
Do przodu wszyscy.
Yes. Yes. My liege?
Takie miskliki robię.
My lord? Yes, my lord. Your will, sire?
To dlatego, że ręka mi trochę zdrętwiała.
Your will, sire?
Od tego klikania ciągle.
Yes, my lord. Yes.
Yes.
Dobra.
My liege.
Podejdźcie sobie aż tutaj.
Yes, my lord. Bidding?
Żeby pokazać, jak bardzo nie boimy się przeciwnika, podejdziemy mu pod same bramy.
Yes. Yes, my lord. Will, sire. Yes, my lord.
Gdzie ty idziesz?
Yes.
Jeden z drugim, pajace.
Yes. Yes.
Masakra. Dobra, wchodźcie do środka po prostu.
My liege.
Już jakkolwiek.
My lord.
Może być też tędy, pewnie. O nie, tu mnie ktoś bije.
My lord.
Jak możesz?
Your bidding?
Wzywaj pająki.
Yes.
Znaczy skorpiony.
Your bidding? Yes, my lord.
I zabijcie go. No on tym jednym nic nie zdziała, no może se próbować, ale...
Yes, my lord. Your will, sire? Yes, my lord.
Brawo, udało mu się oflankować mnie, to prawda.
Sire? Yes.
To mu muszę przyznać.
Your bidding?
Nic więcej nie zdziała, <laughs> jakby... Nie wiem, co to by się musiało wydarzyć.
My liege?
O, już myślałem, że kleryka straciłem, ale nie.
Yes, my lord.
O. Ale mi chyba chłopa zabił. No trudno. Pięknie. Kolejna misja zakończona w takim razie. I zostaje ostatnia, która ostatnio zeszła nam dwa odcinki. E, mam nadzieję, że teraz pójdzie trochę szybciej, no ale tam są trzy zamki, znaczy trzy miasta, więc, więc może być ciężko tak czy inaczej. Pięknie, wygrana. Także dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!